Witam. Postanowiłem nagrać zupełnie inny filmik. Dopytujecie, co to za urządzenie, o co w tym chodzi. Słuchajcie, jest to pompa C W U. Pompa, która tu zaciąga powietrze, a tu ma wyrzut. To jest pompa do grzania czysto wody użytkowej. Tymi kanałami zaciąga i wciąga powietrze. Ja akurat ten kanał zasys mam odłączony, bo tu jest tak ciepło od falowników i troszeczkę z domu teraz w lato wyciąga te nagrzane powietrze, żeby jakaś tam cyrkulacja była. Yy, więc to jest ściągnięte. Na zimę jest to założone i ona ciągnie tylko powietrze z zewnątrz. Jakby ktoś myślał o czymś takim, to na pewno musiałoby to być we większym pomieszczeniu. Ja no to po prostu nie mam większego, więc są kanały. Gdyby ktoś miał większe, to wtedy nawet tych kanałów nie musi być, bo wystarczą po prostu tam chyba powyżej dwudziestu pięciu metrów kwadratowych, to wystarczy po prostu wtedy przestawić w ustawieniach, że tak jakby ze środka zaciąga i wyrzuca powietrze i to też działa. Jeżeli chodzi o grzanie na typowo pompie, to można nagrzać do sześćdziesięciu dwóch stopni. To jest zbiornik dwieście czterdzieści litrów. Ja to już mam z sześć, z siedem lat i powiem Wam szczerze, spisuje się rewelacyjnie to. Mniej więcej na pięcio-sześcioosobową, e, rodzinę, gdzie tam wanna, prysznic na przemian, także woda jest nieoszczędzana, to dogrzanie wody, nawet powiem Wam, nie powiem Wam dokładnie, do jakiej temperatury spada, e, tutaj, e, temperatura tej wody, ale no gdzieś tam w granicach dwóch do trzech kilowatów, kilowatogodziny, y, potrzebuje do ponownego nagrzania. Jest też, można przestawić na tryb, y, Bosta i wtedy można ustawić, y, na przykład, żeby grzało do siedemdziesięciu pięciu stopni i działa to tak, że do sześćdziesięciu dwóch, y, grzałoby pompą ciepła, a powyżej sześćdziesięciu dwóch będzie dogrze-, dogrzewało po prostu grzałką. Ja często tutaj używam, y, tego grzania grzałką, tym bardziej jak teraz jest nadmiar energii z paneli, y, które mam, no to bardzo często używam grzania grzałką, po prostu wyższa temperatura, wygrzewa się ten zbiornik i tak dalej. Jest energia darmowa, no to wtedy po prostu tego używam. Yy, ma to też taki tutaj schemacik, jakbyście sobie zaczęli, że można cyrkulację zrobić, więc jak ktoś ma daleko gdzieś tam źródła odbioru, jakieś tam wanny, czy tam zlew, coś w tym stylu, to można. I ma akurat ten model, jest wyposażony w dodatkową wężownicę. Ja mam ją nawet podłączoną do pompy ciepła, którą, jak wiecie, mam tutaj.
W razie gdyby doszło do uszkodzenia, przykładowo tej pompy, a muszę wyłączyć, bo nam zacznie tu chodzić i nic nie będzie słychać. No i tak chyba się włączyła. O. Taki to szum jest teraz. Tu na zewnątrz troszeczkę słyszalny. Niektórzy to nawet tego zimnego powietrza, które tu wylatuje, gdzieś tam wtłaczają sobie. Słyszałem, że do budynków, które chcą ogrzać, e, o, przepraszam, e, schłodzić. Także też tak można to zrobić. E, co jeszcze? Ma to jakiś tam programator i tak dalej. Ja tego nie używam. U mnie to działa, słuchajcie, na tej zasadzie, że mamy włożone inteligentne gniazdko i po prostu włącz, wyłącz o określonych godzinach i tyle. Także jak ktoś coś takiego by szukał, nie, nie, nie patrzcie, że to taki model jest teraz tych urządzeń tyle, yy, że naprawdę można tam kombinować, ale no jest to fajne, jest to w całej obudowie pompa ciepła zamknięta, yy, dobrze zaizolowana, tu nawet jak do siedemdziesięciu pięciu nagrzane było, to ja nie czułem, żeby tutaj jakiekolwiek straty ciepła były, więc naprawdę polecam coś takiego. A tutaj jeszcze takie wpinka taka, stąd właśnie idzie kabel do Deye. Chodzi Huawei, wszystko ładuje. Pozdrawiam. To taki zupełnie inny filmik dzisiaj. Jakbyście jakieś pytania mieli czy coś, to zapytajcie, to Wam odpowiem. Pozdrawiam.